Zapraszam Cię do relaksacji. Trening Twoje bezpieczne miejsce jest często stosowany w psychoterapii. Uczy on samoregulacji i uspokajania siebie, co jest bardzo pomocne w przypadku osób zmagających się z lękami, stresem czy konsekwencjami traumatycznych przeżyć. Twoje bezpieczne miejsce przybliża do siebie, pomaga koncentrować się na oddechu oraz doświadczyć własnej sprawczości z roli zdrowego dorosłego, który opiekuje się emocjami, myślami i potrzebami. Znajdź proszę spokojne miejsce, w którym nikt nie będzie zakłócał Twojego spokoju. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji. Możesz sięgnąć po koc. Zamknij oczy. Skoncentruj się teraz na swoim oddechu. Bierz wdech nosem i rób wydech ustami. Wdech przez nos. Przytrzymaj przez chwilę powietrze i powoli wypuść je ustami. Niech Twój oddech będzie trochę głębszy niż zazwyczaj, ale ważne, aby było Ci komfortowo. Oddychaj spokojnie. Wyobraź sobie miejsce, w którym czujesz się całkowicie bezpiecznie, w którym możliwy jest całkowity relaks. To może być miejsce, które znasz lub całkowicie wymyślone.
Może to będzie otwarta przestrzeń, jak plaża, górska łąka, a może będzie to wnętrze domu z miękką podłogą, ogromnymi oknami z widokiem na zieleń, a może mała chatka z wygodną sofą i kocykiem. Może to być miejsce, w którym często przebywasz, albo takie, które wymyślisz. Ono nie musi istnieć w rzeczywistości. Sprawdź, czy czujesz się w niej dobrze i bezpiecznie. Daj sobie teraz chwilę na dokładne zobaczenie tej przestrzeni, tego miejsca. Oddychaj spokojnie. Teraz, gdy dzięki swojej wyobraźni już tam jesteś, rozejrzyj się powoli po tej przestrzeni. Zwróć uwagę na szczegóły tego miejsca. Co ciebie otacza? Jakie kolory tam dominują? Czy dostrzegasz jakieś rzeczy? Czy jest tam jasno, czy może panuje półmrok? Czy w tym miejscu jest jakiś ruch? Czy wszystko zastygło? W jakiej pozycji jest w tym miejscu twoje ciało? Stoisz? Siedzisz? Czy może leżysz?
Jesteś na ciepłym morskim piasku? A może na zielonej, pachnącej trawie? A może znajdujesz się na miękkim dywanie w domu albo na wielkim, wygodnym łóżku? Wybierz coś, pamiętając cały czas o spokojnym i miarowym oddychaniu. Skup się teraz na dźwiękach, które słyszysz w tym miejscu. Czy jest to szum wiatru, śpiew ptaków, szum morza, przyjemna muzyka, którą lubisz? A może jest tam idealna cisza? Pamiętaj, że to jest Twoje miejsce i możesz je zmieniać, jak tylko zechcesz. Oddychaj spokojnie i miarowo. Zwróć uwagę na zapachy. Czy są takie, które kojarzą Ci się szczególnie z tym miejscem? Biorąc teraz pełen wdech przez nos, spróbuj poczuć ten zapach. Czy to są zapachy kwiatów, świeżego powietrza, a może drewna, a może jeszcze innych przyjemnych rzeczy dla Ciebie?
Jaka jest temperatura w tym miejscu? Czy ogrzewają Cię właśnie przyjemne promienie słońca? A może kominek w Twoim przytulnym pokoju? Rozejrzyj się teraz oczami wyobraźni po swoim bezpiecznym miejscu. W prawo, w lewo, w górę i w dół. Daj sobie czas. Oddychaj spokojnie. Wyobraź sobie, jak czujesz się fizycznie w tym miejscu. Czy czujesz ciepło słońca na skórze? Chłód trawy pod stopami? A może jesteś pod kocem? Czy kierowanie wzroku w którąś ze stron jest dla Ciebie bardziej komfortowe? Popatrz teraz przez chwilę w tym wygodnym i przyjemnym dla Ciebie kierunku. Jakie jedno słowo najlepiej opisuje Twoje bezpieczne miejsce?
Może to spokój? A może wolność? Bezpieczeństwo? Błogość? Wdzięczność? Dobro? Miłość? Ciepło? Dom? Zaufanie? A może przychodzi Tobie na myśl jakieś Twoje własne słowo? Powiedz je sobie w myślach albo wypowiedz na głos, jeżeli chcesz. Poczuj emocje zawarte w tym słowie. Oddychaj spokojnie i miarowo. Spędź teraz kilka chwil, eksplorując swoje bezpieczne miejsce. Możesz chodzić, dotykać przedmiotów, usiąść, położyć się w wybranym przez siebie wygodnym miejscu.
Jeśli pojawiają się jakiekolwiek myśli, obawy, wyobraź sobie, że odpływają one jak chmury na niebie albo spływają z wodą w strumieniu. Powtarzaj sobie w myślach: jestem bezpieczna, jestem zrelaksowana, jestem bezpieczny, jestem zrelaksowany. Kiedy poczujesz gotowość, powoli zacznij wracać do rzeczywistości. Zacznij od poruszenia palcami u rąk i nóg. Weź teraz kilka głębokich oddechów. Poczuj, jak twoje ciało stopniowo się budzi.
Spokojnie, miarowo oddychaj. Powoli otwórz oczy i rozejrzyj się dookoła siebie. Wracasz do teraźniejszości. Jesteś tu i teraz. Wizualizacja Twoje bezpieczne miejsce może Ci pomóc w radzeniu sobie ze stresem, lękiem czy napięciem. To technika, która z czasem staje się coraz bardziej efektywna, im częściej się ją praktykuje. Dziękuję.